Excellent work in Norway, Lieutenant, under very difficult circumstances. Thanks to your efforts, the Kriegsmarine wolfpacks that once terrorized the North Atlantic have been decimated over the past year by our naval and aerial patrols. With Allied shipping lanes secure, the door is now open for the invasion of Europe that we've been planning since the start of this bloody war. It's called Operation Overlord, and we're breaching Hitler's Atlantic Wall through the Normandy coast. The Germans know we're coming, and coming soon, but we've got them thinking that the invasion will be at Calais, well north of the actual landing beaches. This will be the largest amphibious invasion in history, Lieutenant, and you're going to be in the group that's leading the charge. Now, we may have numbers on our side, but we don't have the experience. Most of our troops are fresh out of basic training, and they need true combat veterans like you to help lead the attack. That's why I've reassigned you to the second Ranger Battalion. The landings will take place across five beaches, codenamed Gold, Juno, Sword, Omaha, and Utah. The British will land at Sword and Gold, the Canadians at Juno, and the Americans at Omaha and Utah. You'll be going ashore at Charlie sector of Omaha Beach, just west of the Dog One exit. Although the beaches are not as fortified as they are at Calais, the Germans have left no spot undefended. Every inch of beach is covered by machine guns and artillery, and the place is surrounded by miles of barbed wire and countless minefields. One more thing, Lieutenant. Try to keep in mind that this is the largest and most complicated operation that we've ever attempted, and in my experience, whenever things get complicated, things go wrong. But no matter what happens, I believe that with soldiers like you leading the way, we will prevail with this Allied assault. Good luck at Omaha Beach, Lieutenant, and Godspeed.
Cześć, witajcie, z tej strony PanStefanek, a to jest Medal of Honor Allied Assault.
Clear the ramp! thirty seconds!
All right, men. Move fast, spread out, and stay clear of open beach. Port side, you with Powell. Starboard, you with me. Head for cover and get to the shingle. I'll see you on the beach.
Dzisiaj mm, będziemy brali udział w jednej z chyba z najsłynniejszych potyczek podczas drugiej wojny światowej, mianowicie mm, potyczce na Omaha Beach.
Wcielając się oczywiście w rolę alianckiego żołnierza. Jeden z statków obok właśnie dostał. Za chwilę i my ruszamy. No cóż, życz-, życzcie mi powodzenia. Dobra, ruszamy. Shit. Dobra.
What are we supposed to do, sir? We're getting off this damn beach!
Aj! Cholera.
Stay here and die in the sand.
Ty jesteś lekarzem? Tam jest lekarz. Dzięki, dzięki! Jezu. Shit! Szukamy kolejnego lekarza. Dobra, to nie jest lekarz. Ja pierdzielę. Fuck! Zaraz poumieramy wszyscy. Chwila, gdzie jest lekarz? Gdzie jest lekarz? Cholera. Już po mnie. Sa. Dobra, no to jeszcze raz.
We don't stand a chance! What are we supposed to do, sir? Getting off this damn beach!
Boże. Pociski gdzieś tu latają tuż przede mną.
They're either destroyed or at the bottom of the channel.
Either way, we're on our own!
To!
Without tank support, sir!
Wypuśćcie mnie stąd! Keep moving, soldier, jasne! Strzelają do mnie z ciężkich K M-ów, a ty keep moving, soldier!
It's the only cover between here and the shingle.
Dawaj. Jezu, to nawet ostrzał z moździerzy jest. Chryste. Dobra, tracę tylko po dziesięć H P po, przy przejściach. No Boże, jaki bloker! Oj, sorry bro. <laughs> Nie, dobra, to było, to było złe. Postrzelałem swojego, nie, nie chciałem. Sorry. Nie było specjalnie, no masz tam medyka, uratuję cię. Chyba że to nie działa tak jak w B F-ie, że... Medyk!
Here you go, Lieutenant.
Jezu, dzięki!
Down the line, the captain needs you.
A ja mam tam się przenieść. Na którego z tego typa?
Pal, go back down there and grab those Bangalores!
Da się, uda się, uda się, uda się! Jaj, dostałem.
Good job, pal. Let's get the stuff into position. Okay, guys, Banger's coming your way. Come on, move it, move it!
Heads up! Bangalore's coming through!
Bangalores, clear the shingle! Fire in the hole! Fire in the hole! Get down!
No przecież już jest.
Go! Get moving! Come on, go, go! Minefield! Watch for minefield!
A jakby im tam granat piznąć? Tak jak na... Tak jak w intro? Hmm? Ile mam granatów?
Hold up right Stay in cover!
Kur! <laughs> To, żem trafił.
Two M G forty-twos are enfilade from that bunker.
O, trafiłem.
We've got to find a way up the bluff. We gotta go up there and take out that artillery. Jefferson, Weber, you're up. Get ready. Head for that trench over there. Covering fire! Go! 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 Powell, stick to those back trench. Cut across the trench over there. Find a way up the bluff. Take out the bunker gunners. You can get a clear shot. Wait for my signal.
Okej.
Covering fire! Go! Go! Get moving!
Widzę, że dam radę.
Hold up right here. Stay in cover. Two M G forty-twos are enfilade from that bunker. We've got to find a way up the bluff.
Zajebisty kolcik, zajebisty.
We've got to go up there and take out that artillery. Jefferson, Weber, you're up. Get ready. Head for that trench over there. Covering fire!
Ci już chyba nie strzelają. No tak.
Go! Go! Go!
Przeładuj, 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 może się to przydać. No, Mike. Co jest, zbugowałeś się, czy co? W ten sposób chyba? No właśnie. Chyba, że źle poszedłem.
Hold up right here.
Chwila.
Stay in cover. Two M G forty-twos are enfilade from that bunker. We've got to find a way up the bluff. We've got to go up there and take out that artillery. Jefferson, Weber, you're up. Get ready. Head for that trench over there. Covering fire! Go!
Lol.
Go!
Dobra, sorki, że się tak... Że się tak zaciąłem, ale mm, strasznie się chciałem skupić. Tutaj właśnie się ciężko, często wkładałem na tej, na tym odcinku.
Dobra, ciul. Biegnę solo. Boże, jeszcze ktoś dzwoni do mnie. Fuck! Jeszcze granat. Czekajcie. Okej, jestem już z powrotem.
Hold up right here. Stay in cover. Grenade!
Mieliście okazję posłuchać mojego dzwonka z Zero no Tsukaima.
Two M G forty-twos are heading away from that bunker. We've got to find a way up the bluff.
Jest to drugi ending bodajże.
Gotta go up there and take out that artillery. Jefferson, Weber,
Well, get ready, head for the trench over, <laughs> for the trench over there. Covering fire!
covering fire!
No co mam ci w łeb strzelać? Boże święty, to nuby! Nuby! Go, go! Jefferson Weber, to są tamci. Zobaczmy, gdzie oni idą. Idzie tu, idzie tu, idzie tam.
How? Stick to those impact craters! Cut across to that trench over there and find a way up the bluff! Take out the bunker gunners if you can get a clear shot! Wait for my signal! Covering fire! Go! Go!
A na pewno się uda, na pewno! Może? No kur... Tam jest mina czy co? Fuck, damn it! Czekajcie, rozlałem sobie lemoniadę na myszkę. Fuck! Matko Boska, jestem z powrotem! Boże, rozlałem sobie lemoniadę na myszkę. Będę miał orzeźwiającą myszkę.
Away from that bunker! We've got to find a way up the bluff! Gotta go up there and take out that artillery! Jefferson! Weber, you're up!
Get ready! I got a trench over there!
Covering fire! Go!
Go! No, kop w dupę. Jedziesz. Trzy, dwa, jeden.
Stick to those impact craters! Cut across to that trench over there and find a way up the bluff! Take out the bunker gunners if you can get a clear shot! Wait for my signal! Covering fire! Go! Go! Get moving! Come on! Go! Go!
Ha, ja tamtego tylko ściągnę. No kur... No ja pizgam! Fuck! No kurde, po raz setny już to robię, no!
Stay in cover!
Ja pierdzielę! Mam zestrzelić tylko gościa z prawej i tam przejść, no kuźwa.
Are heading away from that bunker!
No niby proste, ale cholera.
Go up there and take out that artillery!
Skończ pierdzielić, tylko tam dawaj, bo mi za chwilę szlag trafi. <laughs> No, jedziesz, kuźwa! No i tak ci nic nie pomogę z tym kolcikiem głupim. Boże! <laughs> Chryste.
How?
<laughs> Jak śmiesznie te ręce ułożył.
And find a way up the bluff! You can get a clear shot!
Jakby nie wiem, co chciał.
Covering fire!
No ja! Fuck! Jak? No prze... przecież, przecież, przecież no to jest nie fair!
Right here!
Ostatni raz, jak mi się nie uda, to, to albo wam przyspieszę, albo przeminę, albo nie wiem co.
Bunker! We've got to find a way up the bluff!
Albo zcheatuję tą grę.
Gotta go up there and take out that artillery! Jefferson! Weber!
To jest chyba najtrudniejszy moment w całym Medal of Honor.
That trench over there!
Nie, bie, bie, to może mi się uda rozwalić ten bunkier. A bawcie się, bawcie się. No, run Forrest! Run!
How? Stick to those impact craters!
Nie mogliby w sumie pobiec razem ze mną jako mięso armatnie do przodu?
Find a way up the bluff! Take out the bunker gunners if you can get a clear shot! Wait for my signal!
Run for my signal!
Covering fire! Get moving! Come on!
Run! Run! Run, Forrest, bitch! Motherfucker, angry shit! Przecież tu są miny! Kuźwa, tędy miałem chodzić! Ja pier... Znaczy się, no, kurczę. Boże. Co ja mam mu zrobić? Mam go zjeść? Mogę cię zabić, żebyś mi dał trochę apteczek?
Got wounded back here! Sergeant, get over here and give me a hand! Powell, you're on point! Got ahead and clear that bunker! Medic!
O! Ci tu skąd się wzięli? Dobra, to nie jest amunicja. Wiem, że tu będzie apteczka, co mnie bardzo cieszy! Uff. Dobrze, amunicja. Mi się wszystko przyda. Grie... Jest, dobra. An objective has been completed. Hej, hej, hej.
Ja tam pamiętam, chyba zawsze granat rzucałem, ale... W ogóle chyba nie tędy miałem iść. Zaraz zobaczymy sobie, co tu mają. O, pozbieramy sobie apteczki, amun amunicję. Co tu mamy? Bechm... Behemot? Bechmors jakiś, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie znam niemieckiego. Cześć, jestem Rambo, a ty? Jezu. A in Scheiße nein der Hande Bande keine, coś tam, dokumentiere Papier. <laughs> Jak go wypieprzyło. Fuck, fuck. Fuck you. Jedna biedaczynka przyszła. O, tam też jakiś stał. Szkoda, że go nie mogę mówić. Mission success! Medal, jakiś medal dostałem. Medal za honor. Dobra, kochani, tak więc to by był kolejny odcinek Medal of Honor Allied Assault. Dzięki wam wszystkim bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych, a także i poprzednich, i także innych materiałów, nie tylko z Medal of Honor. Tak więc jeszcze raz dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!